O! No, jakby powiedział Skipper, lodzio miodzio, panowie. Dobra. E, bonus score, speed up. E, ale to są co? Slow down, spike, dobra. No to... A. E, hold space and any time on this screen, fire to start. E, hard, easy, nie, nie. Wezmę easy, żeby dłużej pograć. Google Blitz, fire to start. E, Okej. Okay. Okej. Mm. A, dobra, muszę czekać. No, mhm, tylko doskoczę. A, czy tutaj. Fajne. Coś się chyba dzieje, ale... A, i lipa. E, no ciekawy pomysł. E, tam są te znaczki, które coś robią, czyli muszę je zbierać. E, mogę tylko i wyłącznie lewo, prawo. No, dobra. Aha, no tak, tylko że tutaj nie mogę, bo... A, dobra. Spróbuję to zebrać. Hmm. O, dobra, kolejny. Speed dwa. Podejrzewam, że to się będzie... A, dobra, tam już nie ma. E, że prędkość będzie się podnosić. Tak, oczywiście kolorki się zmieniają. A! Właśnie, ciekawe, czy mogę tym sterować w momencie, kiedy spadam. Zaraz sprawdzę. E, fajna gierka. Fajna gierka. O, trochę za, za szybko spadłem. Muszę z, trochę wyżej i wtedy zobaczę. Tak, mogę sterować. E, no dobra, no to gdzieś tam pewnie ułatwienie będzie później. E, fajna. Fajna gierka, warta, warta uwagi. Dobra. Lecę dalej. Kung Fu, <laughs> Kung Fu Fighter. No, sam tytuł już robi e, robotę. Okej.
No tak, to ewidentnie kojarzy się z International Karate, z e, bonusowym levelem, odbijaniem e, piłek. <laughs> Fajna postać. Tak, ciach. A, chyba dostałem. No dobra, jeszcze raz. Um, oczywiście nie, nie wiem. A, dobra. A, dobra, dobra, dobra. A! No jeszcze raz. Coś sterowanie. E, dobra, wezmę drugiego joya, może tam na tym drugim, ale... Ale nie. Tak, pauza. Nie, no ewidentnie na tym joyu. A, dobra, jeszcze raz. No, no co? Nie mam autofire, chyba. Hmm. No chyba mistrzem kung fu nie będę. E, fajnie zrobiona. Fajnie z- <laughs> zrobiona mina tego stworka jest e, dosyć dosyć ciekawa, ale no i co, zabiło mnie czy nie? No chyba, chyba to mnie zabija. E, ciach, ciach. Hmm. No, chyba kolizje są troszkę niedopracowane, bo no ja uważam, że obroniłem się, a, a, a on uważa inaczej. No dobra, dobra. Fajna gierka. Fajna muzyczka gdzieś tam sobie w tle leci, daje klimacik. E, spoko. Lecę dalej. Puzzle. Puzzle. No to lecimy puzzle. Tak, powiem wam jeszcze jedną rzecz. Fajna, e, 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 znaczy tak, to jest bardzo proste rozwiązanie. E, Ultimate sześćdziesiąt cztery przez H D M I z mm, e, liniami e, rastra, w sensie, no, no, no właśnie, z tymi liniami rastra fajnie to wygląda. Nie trzeba się martwić o dźwięk, bo z telewizora idzie mi do soundbara e, przez o, złącze optyczne, czyli muzę mam od razu na głośnikach z basami ze wszystkim. E, Zdecydowanie po raz kolejny polecam Ultimate sześćdziesiąt cztery, bo wiele ułatwia. Nawet jak chcę, właśnie, mogę sobie go brać po prostu ze sobą na wyjazdy, na przykład do jakiegoś hotelu, jak jadę w, w delegację, bo w hotelach są telewizory z H D M I. Jestem w stanie się wpiąć i po prostu ciąć sobie na komciu. E, oczywiście tak wiem, że mogę to na laptopie robić, ale umówmy się, <laughs> jadę z Commodorkiem. Dobra. E, all no black random. No dobrze. All. A, to są chyba jakieś puzzle. Czyli to tu. Um, czy nie? Hmm. Hmm. Tu, to może to tu. Też nie. Um. <laughs> Nie widzę innej możliwości. A okej, może się nie znam na puzzlach. Chyba. A, dobra. pięćdziesiąt sześć kroków. O. No tak, to tutaj trzeba się wy-, wykazać wyobraźnią e, plastyczną i przestrzenną i wszystkim naraz. Mm. Jak to sobie idzie tu, czyli to może być, o, to może być wszystko. E, czyli to jest taka plazma, ale pytanie, czy ona się ma zaczynać z tej strony, czy ma się tutaj kończyć? E, no nie, ewidentnie to ma być tu, a to ma być tu. Nie? <laughs> Też nie. Um, o, teraz? No jest. Sześć kroków. Pięknie. No z plazmą po-, poszło mi gładko. Bardzo ładna gra. Uspokajająca. Muza. Muza bardzo też fajna, taka, e, taka luźna. E, tak. Tę grę mogę polecić. Bardzo e, twórcza. Bardzo twórcza i, e, i na pewno trochę czasu przy niej można spędzić. No i ta muzyczka sobie gdzieś tam w tle robi klimacik. Spoko. Eee, Rainbow Switch Run. Zobaczę, co to jest.
Rainbow Edge Run. Press fire to... Ja! Eee... A, to mogę skakać, dobra. No, mega fajna gra. Kojarzy mi się znowu, ja nie, nie pamiętam, nie mam pamięci do tytułów. E... <laughs> W ogóle pomysł, że biegę po, po e, tęczy. E... Była na Amigę gierka, e, taką kulą się, e, e, oczywiście ona troszkę była z innej perspektywy, e, ta kula, ta kula sobie, o to przyspiesza, e, ta kula sobie leciała jakby cały czas do przodu, e, no pod taką, taka, taka perspektywa była, że jakbym jechał do przodu i też trzeba było skakać, e, nie pamiętam nazwy tej gry, ale też spędziłem masę czasu e, grając właśnie w, w tamtą gierkę, bo lubię, lubię takie, takie, e, takie klimaty, bo to jest zręcznościówka z, no to też w czterokilowym bloku, więc też szacun za, za pomysł i za, za wykonanie. Muzyka bardzo niepokojąca, tak, że tutaj trzeba się pilnować, skupić. Fajne. Fajne, typowo zręcznościówka. Ja od zawsze jestem fanem gier LucasArts typu Zak McKracken, Maniac Mansion i, i, i tak dalej. Słuchajcie, czy ja nie mam zbierać <laughs> tych żółtych? Natomiast tak, lubię też gry właśnie zręcznościowe. Ty, ja mam zbierać te żółte, ale jestem... No właśnie. A czarne mam unikać. A, dobra. E, więc Zak McKracken i w ogóle wszystkie gry point and click, Loom i, i na przykład Indiana Jones. Natomiast lubiłem czasami po pograć sobie w gierki właśnie zręcznościowe, które wymagają totalnego skupienia, wystawienia języka i złamania joya i wysilenia mózgu do granic możliwości i refle- refleksu. Potem już nic nie widać, a ja wciąż gram. I to... Tak, tak, gierka wciąga. Powiem wam, wciąga giera. Ciekawe, czy będzie jeszcze, jeszcze szybciej. <laughs> No to ewidentnie też trzeba iść na, na ilość punktów, bo te żółte, a, te żółte dają te punkty, ale powiem wam, czad. Czadzik gierka. Dobra, będę grał, aż się nie z, aż mnie nie, nie zabije, bo aż szkoda jakiegoś tutaj high score'a w rąbie, w, w rąbie. Słuchajcie, jest czad. Dobrze, że nie, nie można spaść z tęczy, bo to byłby dodatkowy poziom trudności właściwie nie do przejścia. Tu mogę, mogę sobie tak naprawdę la, lawirować. A!
O, <laughs> słuchajcie, zobacz, ty siedemnaście tysięcy sto punktów. Mega pozycja. Rainbow Edge Run. Polecam jak najbardziej. E, zostały nam jeszcze trzy gry. E, tak. Trzy, bo to czwarte to jest demo, e, e, które wczoraj próbowałem włączać. O, Bendaglish, muzyka. Jak myślałem, że uratuję te screen seedy. E, seedy fixy, dobra. E, aha, tu jestem. No proszę. <laughs> Politycznie poprawna gra, tak? E, to zagram różowym. <laughs> Co to jest? Um, uh, what? <laughs> Ale o co kaman? Um. <laughs> Dobra, nie kumam. Myślę, że trzeba, <laughs> trzeba chyba readme przeczytać. A... S... Dobra, może e, swój muszę iść do swego, idę do różowego. A, coś, no, no, no dobra. Um, <laughs> natomiast e, sens, sens tej gry. Czy to jest totalnie od... Co, że ręczniki? Aha, nie wiem. Dobra, słuchaj, <laughs> jaka gra. Jest muza, jest, jest fajny klimat, natomiast e, o co chodzi w tej grze, no trzeba przeczytać readme. Nie będę tego to robił tutaj. <laughs> No nie wierzę. E, no zagrajcie sami, przeczytajcie najpierw, o co chodzi, ale prawdopodobnie trzeba zbierać punkty, będąc różowym, e, albo brązowym, albo żółtym. Fuh, no, zaskoczenie. E, <laughs> Dobra. Um, teleporter, a game. E, tele... A, pamięciówka. No dobra. On idzie tutaj. I co? Co? Widziałem gierkę. Chodzi mniej więcej o to, że jesteśmy e, e, człowiekiem, który się teleportuje z miejsca na miejsce. E, od razu powiem, gra jest bardzo trudna, mm, bo musimy zapamiętać trasę teleportowania i e, kiedy chłopek nasz dojdzie do mm, turist, e, dojdzie do e, teleportera, musimy tak przesuwać. O właśnie. Podpowiem, znaczy opowiem, że <laughs> przy poprzednim nagrywaniu nigdy nie udało mi się tej planszy przejść. Gra jest moim zdaniem ekstremalnie trudna, bo e, Chłopek porusza się zbyt szybko, jak na moje umiejętności. Oczywiście pewnie znajdą się tacy, którzy, którzy przejdą cho-, choćby tę planszę. Porusza się bardzo szybko i wykonanie ruchu natychmiast po, po tym... No, no, nie umiem, nie umiem dać, nie umiem zrobić tak, żeby on poszedł w róże do góry, a potem jeszcze trzeba zrobić, żeby on poszedł w prawo, więc gra jest trudna. Nie przeszedłem tej planszy, nie będę tego też przedłużał, bo wiem, że my, no nie uda mi się to, bo nie, po prostu nie umiem. O, no o, doszedłem tak. Bardzo, bardzo yy, trudna. Bardzo trudna. E, polecę dalej. Na pewno jest ciekawa, bo może gdyby do tego przysiąść, to, to coś by z tego wyszło, ale yy, no jest trudna, niezbyt yy, wciągająca jak dla mnie. Yy, I ostatnia gra. <clears throat> Ostatnia gra. Mm, no powiem wam, kamień z serca, <laughs> że karta nie skończyła się, nie skończyła się wcześniej, a ja tego nie widziałem. I, i ucięło mi tak naprawdę już tylko końcówkę. Chyba bym się zdenerwował, gdybym poświęcił godzinę czasu. Naprawdę, bo te emocje były, były niesamowite. Gdyby to wszystko poszło, poszło się paść. A to jest gierka... O! Mm, takie znajome, znajome wariaty. Pewnie będziemy strzelać do nich, tak. No dobra, zobaczę, co, co to jest. Kosmiczna gra. E, y, mam strzelać pewnie do nich. A, nie mogę się obracać. Nie, tak, nie da się, nie da się niczym obracać. Mogę tylko strzelać w prawo. Na górze jest przeszkadzajka. E, Okej. I ta przeszkadzajka... Aha, mnie rozwala, nie, roz, nie rozwala domów. E, no to dobrze. To w sumie do, dobrze. E, no dobra, ale czy, czy te stworki coś robią? A, one rozwalają domy. Okej. Ciach i ciach. I game over. Okej. Czyli na pewno muszę, muszę bronić e, domów przed, e, przed tymi stworami. Aha, no i właśnie. E, no fajna. Gdzieś tam jakieś, jakieś sobie dźwięki lecą w tle. A czekaj, one mnie też... A, one mnie rozbijają, ale zobaczcie, że... E, no, kolizję, kolizję... Z, od tyłu kolizja <laughs> jest. E, od przodu... E, no ale wiadomo, no to bez przesady, nie, nie ma się co czepiać szczegółów, e, ale no to jakieś tam ułatwienie, tak? E, ułatwienie mam, że nie zabijają mnie od razu, nawet jeśli dotknę, dotknę przodem statku. E, o, E, ale fajna, fajna gierka. Byłoby nieźle. Też znowu e, jest jakaś gierka, e, jest taka gierka podobna, e, chyba też arkadowa, ale, ale na, na, na Commodorka albo na Amigę. No wybaczcie, nie pamiętam. E, o, przeszedłem, zaraz opowiem o tej grze. E, a, i to druga, druga fala idzie. O, rozwaliło mnie. E, taki też statek kosmiczny, z tym, że tutaj, e, znaczy tam e, był ekran scrollowany. E, on strzelał takimi, mm, e, takim promieniem jakby mm, i on się potrafił obracać. Mam grę przed oczami, oczywiście nie, nie pamiętam nazwy, jak znam, e, e, znam e, oglądaczy, to zaraz podpowiedzcie, co to była, była za gierka. No była prześliczna, mówię, ona chyba była na, na arkadowych maszynach, w, na flipperach. Eee... Hmm. Jak ona? No nie, nie przypomnę sobie, ale też właśnie statek kosmiczny i on, on, on te, te, te promienie, mm, znaczy te strzały, one były takie, takie bardzo przeciągnięte, jakby to były lasery takie. E, I mówię, on mógł w lewo, w prawo, też labirynty, e, labirynty, w których on latał. No przepiękna gierka była. Ta właśnie mi się z nią kojarzy, czyli kojarzy mi się bardzo dobrze i polecam, e, polecam tę grę. No i na tym kończymy. No tak, bo to były <laughs> te dwie ostatnie, które, które już mi się nie, nie zmieściły, mimo że rozmawiałem. No słuchajcie, poziom gier czterokilowych absolutnie rozwala. W niektórych, jak wspominałem, nie było muzyki i to było, to było może nie przeszkadzające, ale brakowało czegoś, takiej soczystości nie było. Natomiast poziom gierek i grywalność przede wszystkim, no totalnie zaskoczony jestem tym, co zobaczyłem. Niektóre totalnie odjechane, <laughs> jak ci kolesie pod prysznicem, to trzeba palić, żeby to wymyśleć. Fantastyczna robota. Wiem, film nagrywa się po polsku, ale jak znacie ludzi, no Jammer to jest jedyny chyba polskojęzyczny, znacie tych ludzi, to im powiedzcie, że jestem zachwycony. Dobra robota i na pewno do kilku gier wrócę, pomimo że wiadomo, że, że to są gry, pewnie skończy się je za, nie wiem, pięć, może dziesięć minut grania. Wrócę do kilku, bo naprawdę robią robotę. I to jest w tym wszystkim piękne, że, że ludzie w tak ograniczonym polu potrafią zrobić coś, co przynosi, przynosi tyle emocji, bo ja się ubawiłem świetnie. Totalnie zapomniałem, że zjarałem sobie wczoraj komcia i seedy i C D F X-a i w ogóle byłem zły. Warto było czekać, bo yy, tak, bo jestem szczęśliwy. <laughs> Polecam wszystkim wszystkie gry. Yy, chętnie poznam kogoś, komu się podoba pierwsza gra, yy, bo tak jak mówiłem, ten Bring, Bring Back My Bones yy, jest dosyć inna. <laughs> Yy, Na pewno trzeba użyć mocno wyobraźni, bo te potwory, tam coś atakuje, żre, trzeba strzelać, ale pewnie znajdzie się ktoś, kto się nią zachwyci. No i co? I na tym kończymy. Mamy zamknięty cykl testów Ultimate sześćdziesiąt cztery. Jeszcze raz powtórzę, to była jest konfiguracja, którą, którą pokazywałem wcześniej, czyli moja ładna obudowa przezroczysta z napisem Yugorin. Ultimate podłączony do czterdziestodwucalowego L C D K. Dlatego też światło troszkę gdzieś tam się odbijam, ale, ale to tak właśnie miało być. Jest włączona opcja mm, rasterline'ów, tych, no tak, no tych linii, no. <laughs> No dobra, już. I dźwięk, przede wszystkim to było dla mnie ważne. Dźwięk jest puszczony przez um, optyczny z telewizora, wychodzi sobie do soundbara i do subwoofera. E, dlatego te dźwięki w tych gierkach naprawdę dają radę, szczególnie te, które były z basami. To, to, to co mówiłem, uwielbiam takie muzy konkretne, e, soczyste, słuszne e, i to mi się bardzo podobało. No i wiem na pewno, że to jest pomysł na wyjazdy. Czasami zdarza mi się musieć wyjechać gdzieś poza Opole do, do klienta, do pracy. I Ultimate jest rozwiązaniem genialnym. W każdym hotelu jest telewizor, który ma H D M I, więc mogę pograć sobie na realnej maszynce. Wiem oczywiście, mogę sobie na laptopie, no ale po co? Tam będę miał duży, e, duży obraz. E, tak, wiem, mogę sobie również laptopa podłączyć. No ale to nie o to chodzi. Skoro mam Ultimate'a, zabiorę, podłączę i będę miał prawie prawdziwą maszynę ze sobą e, i będę mógł sobie pograć. Absolutnie cudowny wieczór, wspaniały, spędziłem <laughs> dzisiaj przy tych grach. E, zabierałem się tego trochę do, do, do tego jak pies do jeża, bo od paru dni miałem nagrać ten film, ale cały czas było coś. Stwierdziłem, w weekend muszę to zrobić i panie naczelny, nie obcinaj za bardzo, bo zobacz, jak bardzo się starałem. Na co? Ty teraz nie chcesz mnie, znaczy filmu. Kończę. Dzięki piękne za no, godzinę, może troszkę ponad, za, za, za ten czas. Mam nadzieję, że bawiliście się tak samo dobrze jak ja i włączcie koniecznie te gierki. Będziemy się widzieć przy kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia.